Skoro niebawem będzie już Dzień Dziecka, wymyśliłam, że zrobię propozycję prezentów na Dzień Dziecka. Wszystkie ceny są katalogowe i właśnie propozycje również pochodzą z katalogu na dwa tysiące siedemnasty. Kategoria pierwsza dla chłopca do pięćdziesięciu złotych. Pierwszym zestaw, jaki mogłabym polecić, to zestaw Atak Cynobru. Myślę, że cena czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć jest dobrą ceną za ten zestaw, bo dostajemy tu trzy figurki i bawialny model. Dalej mamy zbroję z Nexo Knights. Tutaj mamy po jednej figurce trzy moce combo, które pozwalają nam wykorzystać je w grze, czyli podwójna zabawa, oczywiście dużo składania, funkcji bawialnych czy strzelania. A jedna taka zbroja kosztuje czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, do wyboru jest pięć wzorów. Każda jest inna: Macy, Clay, Lance, Axel czy może Aaron. Sami musicie wybrać, bo wybór jest naprawdę spory. Tym razem kategoria druga dla chłopca, zestawy do stu złotych. Pierwszy z nich to potężne dinozaury. Myślę, że ten zestaw jest bardzo ciekawy, bo chłopcy lubią dinozaury, cena to siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kolejny Skradł moje serce, bardzo ładny zestaw, jeszcze świecący klocek, taka sama cena. Za to food truck z pizzą jest czymś nowym w LEGO City. No i myślę, że naprawdę wielu fanów LEGO już po niego poszło, a kosztuje on osiemdziesiąt złotych według katalogu. A mamy kolejny zestaw z Batmana za sto pięćdziesiąt złotych, Clayface Attack, naprawdę słodki zestaw. Kolejny Lowrider za dwieście dwadzieścia dziewięć, również mi się bardzo podoba jego wygląd, a dla fanów Minecrafta również ciekawa grzybowa wyspa za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I jeszcze z Nexo Knights pojazd Lance'a za osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kategoria trzecia dla chłopca sto plus. Ze Star Wars chyba bym poleciła pojedynek na Naboo. Ciekawe minifigurki, myślę, że wiele funkcji bawialnych, raczej polecam. Kolejne będą zestawy z LEGO Ninjago, ten kosztuje dwieście sześćdziesiąt dziewięć, a drugi trzysta pięćdziesiąt, a nazwy to Świt Żelaznego Fatum oraz Kuźnia Smoka. Jeśli oglądacie mój kanał, wiecie, dlaczego je nominuję. Kategoria czwarta jest tym razem dla dziewczynki, zestaw do pięćdziesięciu złotych. Oba posiadam, pierwszy z nich to Kuchnia Jagódki, dużo ciekawych elementów za trzydzieści złotych, na pewno warto, jeszcze słodziutki króliczek, a gondola Najdy kosztuje czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i na pewno też się przyda każdemu, kto za-, chce zacząć Friends. Kategoria piąta do stu złotych. Tutaj wybrałam tylko jeden zestaw, jest to furgonetka z lodami Emmy z Juniors, kosztuje ona osiemdziesiąt dziewięć złotych, no i myślę, że jest ona dosyć ciekawa. Kategoria szósta to sto plus dla dziewczynek i tym razem mamy pizzerię za sto trzydzieści złotych. Ciekawie, jeśli mamy również food truck z pizzą. Sterowiec Najdy za sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo przypomina mi ten statek z Ninjago, mi się podoba. Bardzo duży basen z Heart Lake City dwieście złotych oraz za trzysta dziewiętnaście zestaw z Disneya z Krainy Lodów, bo jaka dziewczynka by tego nie lubiła. W świątecznych zakupach pamiętajcie, nie kupujcie w sklepach stacjonarnych, chyba że jest tam taniej niż katalogowo, ponieważ lepiej nie przepłacać. A jeśli nadal macie problem z wyborem prezentu, oczywiście piszcie w komentarzach, ja z chęcią Wam pomogę, lub możecie napisać na maila legofanka sto siedemnaście małpa o dwa kropka p l. Cześć!